Witam Was, zapraszam na energetyczny rozkład. Jakie energie do końca roku? Jeśli chodzi o miłość, relacje, no te sprawy sercowe, partnerskie. Coś ważnego, coś szczególnego jeszcze na ten rok. Dobrze, trzy grupy są, wybierzcie sobie jedną z talii. Ja przypomnę, że tak, karty to nie wyrocznia, więc pamiętamy o tym. No i nie dla wszystkich rozkład, bo jest ogólny, więc jeśli naprawdę z kimś nie rezonuje, no to tego nie bierze. No dobrze, zaczynam od tej grupy. Zobaczymy, co tutaj Wszechświat chce Wam powiedzieć o czymś szczególnym. Może to dotyczyć jakiejś jednej kwestii, jednej sprawy, jednej rzeczy, sytuacji, jednej osoby, no coś nawet drobnego, no ale z jakiegoś powodu ważne, że masz to usłyszeć. Dobrze, grupa pierwsza, jaka tutaj jest dla Was informacja energetyczna? Ależ tu się dzieje, no, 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 taka tłoczna końcówka tego roku, bardzo gorąco, bardzo pasjonująco. Także tutaj, no, bądź gotowa. Tak wygląda, jakbyś Ty zresztą była w takiej, no, świadomej gotowości na miłość, na przygodę, na taką relację bardzo spontaniczną, bardzo ognistą. Przybywa takie coś tutaj, zadziewa się, no, ogniste to jest, temperamentne bardzo, tak jak i on. Więc też tutaj jest takie troszkę dla Was ostrzeżenie, bo ten człowiek, no co, zadziewa się wielka przygoda. Przygoda, która może zacząć się niepozornie, tak wiesz, no delikatnie, jakimś spotkaniem, czymś takim niezobowiązującym, a za chwilę nie wiadomo skąd pojawia się uczucie, pojawia się gdzieś zakochanie. W ogóle tak tu, no taki początek jakiś flirtowy, ale szybko ten ogień, on się rozprzestrzenia.
I teraz tak, jedno z Was w to płynie, po prostu wchodzi, to tak głęboko wciąga Cię ten wir, albo Ciebie, albo tą drugą stronę. A druga osoba jest bardziej taka, bardziej racjonalna, bardziej się tutaj zastanawia, analizuje, czy to dla mnie, czy ja mogę. Może lepiej ja się tutaj tylko tak ograniczę do jakiejś zabawy. No dla tej grupy jest taka informacja o tym, że to może być przygodowe, to może być przelotne, to wcale nie oznacza jakiejś trwałości tej relacji, więc to masz usłyszeć, że jeżeli spotykasz na swojej drodze człowieka, przystojny jest, ona piękna, piękna para, fajnie jest, coś im się lepi razem, rezonują, tak się do siebie pięknie tutaj jakoś przyklejają, nie mogą się odkleić, ciągnie ich do siebie, fajnie jest, no. Tylko nie myśl sobie od razu, że to będzie dozgonne, że to będzie wieczne, bo to może być właśnie no, na jakiś tylko czas, a potem sobie gdzieś tam przejdzie, pójdzie, bo on też może być przelotem. Tak, może być przelotem, więc uważaj na jego przelot. Albo ty chcesz, żeby to było przelotem. No, tu jest taka energia, że któraś z Was może to rzeczywiście traktować jako chwilową potrzebę z jakiegoś powodu. Tak, i uważamy na to, bo trochę jest ostrzeżenia, żebyś ty się tak tym nie zadławiła, żebyś miała świadomość, że z tego to mogłoby wyjść coś takiego trochę niezdrowego, trochę takiego zarzucać jakąś mogłoby to, nie wiem, czy zazdrością, czy zaborczością, czy jakąś inną niezdrową energią pomiędzy wami, że wiesz, że robi się jakoś tak, no może nawet toksycznie, bo w momencie, kiedy jedna strona chce się uwolnić, chce się odkleić, gdzieś tam odejść już, to jednak się okazuje, że coś nie daje rady, coś mnie trzyma przy niej, a co mnie przy niej trzyma? Ona chce gdzieś tam już podążać, iść swoją drogą, a tu się okazuje, że tak nie jest tak proste, abyście się od siebie wyplątali, abyście się uwolnili, więc tutaj jest jakby przygoda, która mogłaby być dla Was obojga lekcją, potrzebną Wam na ten czas, na ten moment, więc bierz to na chłodno, na zimno, weź to z dystansem, zrobisz z tym, co chcesz. Pamiętaj, nie musisz w to wchodzić, nie musisz przecież angażować się i w to płynąć. Wiesz już, że to jakaś przygoda, więc no to będzie Twoja decyzja, ale jeszcze powiem tak.
U kobiety może pojawić się rój, po prostu rój testosteronu, tak, znaczy napierający na nią, pojawiający gdzieś wokół niej, znaczy mężczyzn chcących się z nią umówić, chcących z nią no, przeżyć coś, jakąś relację nawiązać, jakąś bliskość, więc kobieta słuchająca tego rozkładu ma być tego świadoma, że możesz mieć takie jakieś trochę dylematy, ale wiesz, ty tak się pokazujesz w takiej energii, jakbyś ty wcale nie chciała tak wybierać, angażować się, że tam kalkulować, z którym ja będę. Nie, na lekko. Będę to będę, nie będę to nie będę. Taka frywolna kobieta jest bardzo w tym wszystkim. I wiesz, może właśnie to im się podoba, że oni do ciebie tak jak misi do miodu. Bardzo. No tutaj tak też się może zrobić trochę... Oni wszyscy tacy, każdy inny jest, każdy wychodzi z innej tam dziurki i co innego sobą reprezentuje, inaczej też wygląda, inną ma no, trochę osobowość, inne podejście takie do relacji i wiesz, i ty taka w tym wszystkim w zasadzie to mogłabyś być rozbawiona, rozbawiona i wezmę to wszystko na lekko, na miękko, a co ja tutaj będę? No, bo być może sama to widzisz, że wśród nich na przykład nie ma takiego kandydata, z którym ja bym się chciała zatrzymać na dłużej. To jest taka energia romansu jakiegoś, takiej przygody, no tak powiem, dla tej grupy. No, ale to jest po coś widocznie na ten najbliższy czas. W tym roku jeszcze. Przygoda. Dobrze, idziemy do drugiej grupy. Co dla Was? Jaka tu informacja jest dla Was? Pędzi, przybywa, będzie Ci się kłaniał w pas. Macie jeszcze szansę wszystko zmienić, czegoś się uwolnić, wyjść z jakichś smuteczków. Taką masz energię, jakbyś miała już dosyć, takie przemęczenie, jakieś znużenie, cierpienie, ciężkie chwile odchodzić będą do przeszłości, bo one skądś się biorą, coś się wlecze za tobą, przykleiło się takiego, co cię martwi, stresuje, takie ciemne chmury.
Kończy się to, żebyś ty to wiedziała już, że przychodzi czas na nowe. Taka będziesz rezolutna jeszcze w tym roku. Tutaj takie siły witalne przychodzą do ciebie wraz z nim. Przybywa jakiś rozpędzony, zuchwały, pewny siebie. Gna jak wariat, uważaj tutaj. Przychodzi dla ciebie nowy początek. Tu jest taki zwiastun wraz z takim światłem. Jakaś taka kula światła wpada, jakaś jasność, blask albo blask księżyca, może to w nocy. Jakiś ogień też w tym jest. No, tak jakby w tej ciemności, na tej twojej ścieżce nagle widzisz tą jasność, ten taki przebłysk. I tam idziesz, do tego. No bo on tam pędzi do ciebie. On jest taki rozświetlony, taki jest pewny siebie, że tego bardzo chce, ktoś bardzo chce dotrzeć do ciebie, coś ci wyznać, powiedzieć, przeprosić cię, pokłonić się. No tak, uważaj, bo możesz mieć takiego człowieka, który tutaj jakiegoś dosłownie szaleju się tutaj najadł, taki jest nabuzowany na ciebie bardzo mocno i dla niektórych z Was może być tak, że Ty na przykład już go znasz i on gdzieś tam lata, pędzi w kółko i tak jest z Tobą, nie ma go, gdzieś tam jest bliżej, dalej i za chwilę znowu przypędza. Przypędza z tym znowu jakiś nowy wiatr go przywiewa, bo on nie chce z Ciebie zrezygnować, ale uważaj, on nie jest taki czyściutki, on nie ma posprzątane w główeczce, nie. Wlecze ze sobą coś, coś tam ma na ogonie. Ty będziesz wiedziała co i wcale tego nie posprzątał po sobie, nie zrobił tam nic z tym, co wlecze. No i przychodzi. On cię chce przeprosić. On chce się tutaj ukłonić, przeprosić i mówić, że dalej będzie się starał, będzie próbował, będzie coś robił, ale nie ma w tym dojrzałości. To masz usłyszeć. Możesz zrobić z tym, co chcesz, tylko pamiętaj, nie bądź taka, wiesz, taka zdrowo myśląca. Miej otwarte oczy, otwarty umysł, bo to jest taki, tu jest niedojrzałość w tym mężczyźnie. W nim drzemie jakiś chłopiec zagubiony, który sam ze sobą nie jest szczęśliwy, który nie ma jakiegoś ładu w sobie, nie ma porządku w życiu, nie ma harmonii i tak by chciał tutaj się do ciebie przytulić, coś by chciał z tobą porobić. I tak przybywa bardzo szybko, bardzo W jakiejś takiej specyficznej sytuacji, w której może narobić takiego zamieszania, chcąc zwrócić na siebie uwagę. Też uważaj na jego brawurową jazdę, bo może to być zbyt duża prędkość i takie chcieć na tobie zrobić jakieś wrażenie jakimś przyjazdem, przejazdem, albo prędkością, albo tym, że przyjedzie, się pojawi. Też jakby mu na tym bardzo zależało. Przychodzi, jest niedorośnięty, jest niedojrzały. Dla tych, którzy nie mają takiej osoby, nie znają, no to wiesz, no to może ktoś taki nowy się pojawić w twoim życiu i on też, on jest niezdecydowany, on się tutaj będzie bujał, on jest rozchwiany, dlatego że sam nie do końca wie, co może zrobić ze swoim życiem, na co może sobie pozwolić i też nie potrafi jakby odczepić się od czegoś. Jedzie tutaj na dwa fronty takie ma, ale wiesz co, to może być coś fajnego w tym wszystkim, tak nie trzeba się od razu zniechęcać, bo jest fajny początek, jest to taka energia, która zaprasza, która Ci mówi, że możecie z tego wykrzesać coś pozytywnego, coś wartościowego dla siebie, ale trzeba mieć w sobie trochę pokory, trzeba mieć też taką jasność umysłu, żeby na to spojrzeć właściwie, prześwietlić to od początku, zrozumieć, poczuć, o co to w tym wszystkim temu komuś chodzi, czego ja oczekuję, bo człowiek, który tutaj się pojawia, no, do ciebie tak przybywa z taką wielką śmiałością, zuchwały taki, ale on niesie coś ze sobą i tak nie do końca jest z tym poradzony, posprzątane tam ma. Miłości, chce czułości, może się bardzo szybko w tobie zakochać, może być, wiesz, taki milutki, o, tak do przytulanka do ciebie, bo chce zmiany w życiu, potrzebuje czegoś innego, on chce być przytulany, on chce być kochany, chce się z tobą dzielić miłością swoją i wiesz, tobie też dawać tą miłość i potrzeba bliskości, czułości tutaj się pojawia. Możecie oboje być w podobnej energii i sobie na przykład to dać. Ale no, zważyć trzeba, jakie są okoliczności, bo jest zadymione, bo są chmury, bo czegoś nie wszystko widzimy, nie wszystko pokazujemy, no, takie rzeczy. Więc to weźmy sobie pod uwagę, jak to wygląda. Ale to jest romantyczne. Pomimo, że on jest taki Może nie do końca słowny, może niezbyt konkretny, ale jest romantyczny bardzo. I wiele w tym takiej emocjonalności, która jest przyjemna i która może być Wam obojgu potrzebna, no, w najbliższym czasie. Po prostu coś miłego. No dobrze, i teraz idziemy do grupy trzeciej. Gdzie Ty zmierzasz? Otwierają się dla Ciebie nowe drzwi, perspektywy masz szerokie, nie zamykaj oczków. Przychodzi czas fajny i wszechświat jest z Tobą. Bardzo ważne tygodnie, miesiące to do końca roku, bo tutaj u Ciebie jakby taka, wiesz, taka doza jakiejś magii jest w tym wszystkim. Taka tajemniczość, coś jakby było takie gdzieś zaplanowane od góry, tutaj wszechświat dla Ciebie ma coś fajnego, taką wibrację emocjonalną i no też powiedziałabym taką cielesną. Coś w tej relacji jest intensywnego. Łapiesz bliskość z drugim człowiekiem. Uwaga, uwaga, pojawia się ogromny głód, głód, który tutaj chce być zaspokojony. I obie dusze, obie osoby tutaj są bardzo głodne i będą się sobą karmić, będziecie się sobą najadać. No i takie popijanko z tych kieliszeczków jest. Czujemy się dobrze, łapiemy coś ze sobą, relacja niesamowicie nabiera tempa, jej rozwój, ta intensywność jest taka duża, duża, chłoniemy siebie, konsumujemy to wszystko. Nagle tak jakbym szła, szła przez to życie, przedzieram się przez te krzaki, las ciemny, słońce jest, widzę słońce, dobrze, teraz jest dobrze, teraz mi cieplej, teraz przyjemniej. Gdzieś przemieszczasz się w stronę słońca, idziesz do ciepła, do słońca i tam jakby zupełnie dla Was niektórych to jakiś nowy świat albo związane z Waszym przeprowadzką gdzieś, ze zmianą miejsca też to może mieć znaczenie. Bo tak jakbyś Ty nagle zrobiła parę kroków do przodu, jesteś w innej krainie. Kraina obfitości, dużo picia tam jest, dużo słodkości, owocowe słodkości. W ogóle się wszystko przelewa, tak? Takie kapanie słychać. Tutaj są te energie Bardzo tak każdy jakby reaguje emocjonalnie na to wszystko, co się zadziewa. Jest tak ciepło, tak przyjemnie i tak magicznie. Jeszcze tak jakby było poproszone, wszystko popruszone takim magicznym pyłkiem przeznaczenia. Ja nie mówię, że wy weźmiecie ślub, bo absolutnie nie ma tego w tym roku jeszcze. Tutaj, ale fajne coś was łapie. Ktoś cię łapie, ty kogoś łapiesz, za coś się łapiecie, coś jest takie silne i fajnie wam się robi. Taka mocna koncentracja na sobie. Dwie osoby tak się ze sobą tutaj zespalają. Bardzo dużo możecie mieć fizyczności, dużo tego przebywania ze sobą niesamowicie przyjemnego. I też i ta emocjonalność, sympatia, to wszystko jest głębokie. Lubicie się, dobrze Wam razem. Zacieślają Wam się te więzy wasze coraz mocniej, coraz mocniej. Czujecie się, że tak dobrze, że ta relacja jakby jest czymś szczególnym, ważnym, jest czymś innym niż było do tej pory. Jest to oczywiście w związku z tą osobą, z tym, co się między Wami może tutaj wydarzyć. Trzeba się wysilić i pokonać jakąś barierę, a to jest jakaś drobnostka. To nawet jakby Wam się wydawało na początku, że ojej, jak trudno się spotkać, albo jak to będzie, chyba nie damy rady, to Wy dacie radę, jesteście w stanie dać radę. Macie tutaj taką energię wielkiej szansy na zwycięstwo, na powodzenie, a to dlatego, że wam się ze sobą robi tak dobrze, tak przyjemnie. Czujecie wielką, magiczną moc tej relacji. To jest o jakiejś specyficznej więzi, o czymś silnym, mocnym pomiędzy ludźmi, gdzie zarówno jest ogromny apetyt na fizyczność, na dotykanie siebie, na przebywanie ze sobą tak fizycznie dużo, dużo blisko siebie. Jak tego nie ma, to taki ten głód ciągle przypomina się głód, który daje o sobie znać, jest, no wiecie, taki nienakarmiony, no to wy się chcecie karmić, będziecie się karmić, będziecie nasycać się sobą, jak i emocjonalnie, emocjonalnie tak przyjemnie, tak pozytywnie, tak fajnie. I nawet jeśli ktoś z zewnątrz by próbował Wam w tym przeszkodzić, próbowałby coś tam mówić, albo odradzać, albo jakaś sytuacja życiowa byłaby już nawet nie człowiek, to Wy to będziecie odpychać, będziecie to przerabiać, będziecie w stanie Poradzić sobie z tym czymś albo kimś, kto by chciał wtrącić jakieś zakłócenia pomiędzy Was. No, do tego tutaj nie będziecie starać się nie dopuścić i nad tym mieć władzę i czuwanie. Także tutaj też w Was obojgu widać taką walkę o siebie, że każda z Was ma to pragnienie przeżycia tej głębokiej jakiejś, nie wiem, relacji ze szczególną osobą i w momencie, kiedy się no, stykacie się tak ze sobą, kiedy te drzwi się otwierają, jest ten inny świat, wchodzicie tam, przekraczacie te granice, bardzo szybko zaczynacie to czuć do siebie, rozumieć, że jest coś magicznego się zadziewa, fajne to. No i to jest taka też poniekąd walka właśnie o siebie, żeby się tutaj tak tym cieszyć, żeby stwarzać jakieś warunki, umożliwiać temu funkcjonować. Każdy z Was jakby tak dawało tak dużo od siebie, żeby o to zabiegać, bo jakby mogą się pojawiać właśnie takie energie w pewien sposób coś utrudniające, ale to ta chęć i ten zapał wasz do tego, żeby tkwić gdzieś ze sobą, przy sobie coś robić, jest bardzo duży, piękny. Dobrze, wystarczy już. No dobrze. No to wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia.